W pierwszej grupie wzięli udział uczniowie klas 1-3 szkół podstawowych. Obejrzeli widowisko teatralne przygotowane przez Łódzką Agencję Koncertową Piotra Kurylaka, zatytułowane Tajemniczy Zamek. Uczniowie z grupy starszej z klas 4-6 natomiast mogli obejrzeć film Gdzie jest Mikołaj?
Taka szczególna dla dzieci, dlatego że już od wielu, wielu lat przygotowujemy choinkę połączoną z wręczeniem paczek. Grupa jest dobrana w sposób też szczególny, bo ta dzisiejsza uroczystość, to dzisiejsze spotkanie, w dwóch grupach zresztą, jest przeznaczone dla dzieci, które są w trudnej bądź w trudniejszej, może nieraz przejściowo, ale w trudniejszej sytuacji materialnej.
Dzisiaj dzieciaki dostaną paczki i chyba o to chodzi właśnie, żeby nieść im tą radość właśnie w tym okresie tuż przed świętami.
Dokładnie o to nam chodzi. Oczywiście zapraszamy też na zabawę wspólną i tu słychać, że dzieci świetnie się bawią, uczestniczą w tym, co się dzieje na scenie. Także no, o to nam chodziło, żeby właśnie miały taki szczególny dzień dzisiaj.
Pomóżcie biednej królewnie, o dzielni, o mężni rycerze. Przybądźcie szybko i pewnie, potworne pokonać zwierzę. Pospieszcie na pomoc, na pomoc, ratunku, ratunku, błagamy. Od waszej szlachetnej odwagi zależy los pewnej damy.
Uwaga, uwaga, do pożarcia królewny pozostało już tylko 55 minut. <laughs>
Po przedstawieniu nastąpiła najmilsza część dla uczniów. Prezydent Sieradza Paweł Osiewała wręczył wszystkim dzieciom paczki z prezentami.
I słuchajcie, chciałbym jeszcze, żebyśmy zaprosili sponsora dzisiejszego naszego wydarzenia. A sponsorem wydarzenia kto jest? Pan prezydent. A wszyscy wiedzą, jak się nazywa, jak ma na imię? Jak ma na imię pan prezydent? Pan Paweł, a nazwisko Siewała. To zaprosimy pana prezydenta. Panie prezydencie, zapraszamy! Brawa dla prezydenta! Proszę Mikołaja. Proszę, no nie wiem, no chyba święty Mikołaj. Witamy sponsora, witamy prezydenta.
Witamy pana prezydenta. Dzień dobry. Dwa słowa, panie prezydencie.
Witajcie, kochani. Ja tylko dwa słowa. Chciałem wam serdecznie podziękować, bo powiedziano mi, jak przyszedłem tutaj do was, że pan prowadzący pytał się na początku przedstawienia, kto jest prezydentem. Wszyscy widzieliście. Serdecznie wam dziękuję za to, że już mnie znacie, chociaż tylko tydzień czasu sprawuję tą funkcję. A na święta życzę wam ogromnych paczek, dużo radości, dużo zdrowia, dużo szczęścia i miłości, którą będą was otaczać wasi bliscy. Jeszcze raz wam dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Dziękuję wam bardzo.
A może wspólnie z panem prezydentem zaśpiewamy kolędę? Ja przyniosę tekst. Jak no, kolędę jeszcze raz dla Mikołaja i dla pana prezydenta. Wśród nocnej ciszy. Głośno!
Jest to wyjątkowy dzień, dlatego że po raz pierwszy uczestniczę w takiej formie, jako sprawując funkcję prezydenta. Cieszę się bardzo, że możemy chociaż trochę radości wnieść w życie tych dzieci. Godzinny spektakl plus cała impreza z Mikołajem, która się odbędzie. Mam nadzieję, że te 2 godziny, które spędzą z nami, dadzą im wiele radości i będą powodem do tego, żeby te święta były dla nich przyjemne i miłe. W tej całej komercji, która nas otacza, żebyśmy się na chwilkę zatrzymali. Myślę, że potrzebne jest i nam dorosłym, i dzieciom, aby w tym wszystkim, tym takim pędzie do komercji, narzucania nam pewnych postaw, żebyśmy się zatrzymali i potrafili tak w spokoju, z radością przeżyć chociaż kilka chwil przy spektaklu i później przy rozdawaniu paczek. Bo miasto to nie tylko drogi, to nie tylko infrastruktura, ale przede wszystkim ludzie. I no myślę, że te potrzeby są dużo większe. Na tyle, na ile stać nas, pomagamy, dajemy chociaż odrobinkę radości dzieciom. Zawsze będziemy mieli niedosyt, że to jest zbyt mało, co robimy, ale na tyle, na ile możemy, będziemy nieśli tą radość poprzez wspomaganie finansowe tych dzieci.
W tym roku dodatkowo sieradzki magistrat przekazał 50 paczek dla dzieci niepełnosprawnych ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Sieradzu. Łącznie rozdano 460 paczek. Koszt całej choinki zorganizowanej dla dzieci to 26 tysięcy złotych.